Pieniądze unijne, które zasilają i zasilały Mazowsze, pochodzą z Funduszu Spójności, czyli są dla wyrównania poziomów życia i poziomu funkcjonowania regionów w ramach całej Unii Europejskiej. Czym bogatszy region, tym mniej dostaje. Mazowsze jest niezwykle specyficznym regionem, bo z jednej strony mamy bardzo czy relatywnie bogatą Warszawę, a z drugiej strony wystarczy pojechać 40 km poza Warszawę, żeby zobaczyć już niestety biedę. Mamy bardzo biedne obszary Mazowsza. Dlatego też, aby ten wskaźnik nie był zawyżany, trzeba zastanowić się nad w ogóle formułą regionu mazowieckiego, województwa mazowieckiego w kontekście właśnie polityki spójności. Bez tego niewiele da się zrobić, bo Warszawa zawyża. Warszawa jest centrum życia gospodarczego i politycznego Polski, i społecznego, i zawyża. Natomiast zupełnie innym problemem to jest janosikowe, które niestety nie udało się zmienić. Ja popierałem wszelkie inicjatywy dotyczące zmiany janosikowego. Nienaturalne jest, żeby gminy podwarszawskie, które mają bardzo duże dochody, po zapłaceniu janosikowego z jednych z najbogatszych robiły się automatycznie najbiedniejsze, bo to jest w ogóle już całkowicie zaprzeczenie wyrównywania szans. Dlatego proponowaliśmy zmianę janosikowego. Niestety Platforma tę zmianę odrzucała, co jest oczywiście dalszym punktem do analizy, w jaki sposób rządzi w Warszawie i na Mazowszu Platforma, na Mazowszu wraz z PSL-em.